Jesteśmy w Portsmouth, w południowej Anglii. Zainteresował nas bardzo okręt Victory. Ten od admirała Lorda Nelsona i bitwy pod Trafalgarem. Ale wszystko po kolei. To, że w Portsmouth jest wyjątkowe muzeum morskie, to już wiecie. Wśród perełek jest tu też H M S Victory, żaglowy okręt liniowy brytyjskiej marynarki wojennej, oflagowany odpowiednio.
English flag, Cross of Saint George. Technically on a boat, this means the Admiral is on board. And the Union flag just because they had a spare pole. Laid into the waterline, about twenty-five feet of water. So you could stick Amneris on her end when and put her next to this boat when she's fully laden, and Amneris would be just about under the water on her end.
Victory zbudowany został w połowie osiemnastego wieku. Brał udział w wielu znaczących dla brytyjskiej historii bitwach, ale najważniejsza to bitwa pod Trafalgarem, w której zginął admirał Nelson i pięćdziesięciu sześciu marynarzy. Co istotne, mimo śmierci przywódcy odniesiono zwycięstwo, a okręt stał się symbolem dla brytyjskiej marynarki wojennej. Okręt mimo możliwości zwiedzania jest w trakcie trwającej już trzynaście lat konserwacji, dlatego nie ma na przykład masztów. I znowu patyczki do wielgachnych uszu albo czego innego. I dlaczego zawsze przyciąga to moją uwagę? Hmm.
Um, hopefully not. There's a lot of when they put the scaffolding up, they'll put a view of that.
Na tym pokładzie upadł raniony admirał Nelson. Miejsce dokładnie oznaczone. Nie umarł od razu, a jego ostatnie słowa skierowane do kapitana Hardego „Pocałuj mnie, Hardy” do dziś są zagadką. Ciekawiej zaczęło się po jego śmierci. Podobno ciało Nelsona umieszczono w beczce z rumem w celu zakonserwowania i przetransportowania do Anglii.
O fakcie tym nie została jednak poinformowana załoga. Marynarze podpijali rum, nie wiedząc o, powiedzmy, szczególnym dodatku. A może to tylko legenda była? Hmm. Niemniej jednak za życia miał całkiem przytulne apartamenty na pokładzie z rozległym widokiem. To duże wszystko. O, tak z moją ręką wygląda. Mm. Jak to się coś zerwało i walnęło w dół, to mogło być niebezpieczne, nie? Kibelek nie najgorszy, nie przypadkowo koło magicznego miejsca lekarza czy aptekarza. Pewnie obie funkcje w jednej osobie.
Sailing towards the end of the broadsides of the smaller ships eventually incorporated.
Anthony said that this special banana holders. These two. Stop banana be squashed. Taka locja. Widzisz to? To jesteś tu. Ja nie wiem, po co są takie linie. Dziwne, nie?
I guess if you follow one uh, and do your uh, dead reckoning, you will know when you're at a certain point, and then you will know which how to change course.
You get I think probably yes. I didn't draw it just for fun.
No. So you
O, nawet tutaj mają shore power. Hmm. Even on Victory has shore power, look. You don't, you still don't have it. To się nazywa kibelek z widokiem, patrzcie. Sobie siedzieć, o, tam i patrzeć na piękny świat. Nie było internetu, Facebooka ani nic.
Cały czas jak słucham tutaj tego, to mówią, że atakowali ich Francuzi, walczyli z Francją, francuska flota albo hiszpańska. Takie co mi się przyszło do głowy, że jak się mówi teraz o drugiej wojnie światowej, to jakoś ciągle nam ktoś wmawia, że to byli naziści, nazist, nazist, o coś takiego. Przecież to byli Niemcy, nie? Co? Nie to samo? A Antony twierdzi, że nie to samo. Ciekawe czemu. Chirurgia to raczej się nie patyczkowała wtedy. Anestezjologów nie potrzebowali. A sądząc po warunkach higienicznych, to i rehabilitantów potem też nie. Staruszek ma te swoje dwieście pięćdziesiąt dwa lata i mimo stosowania najnowszej technologii toczy się ciągła walka o utrzymanie okrętu w dobrym stanie. Miejmy nadzieję, że tę bitwę też wygra. Nie wiem jak was, ale mnie fascynują takie dzieła sztuki inżynierów i szkutników. Do następnego. Pa!